Jeszcze do niedawna na recepcie farmaceutycznej mogło znaleźć się tylko jedno najmniejsze dostępne w aptece opakowanie leku, jakiego potrzebował pacjent. pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku zaszły jednak pod tym względem pewne zmiany. Od tego momentu maksymalna ilość leku, jaka znajdzie się na recepcie farmaceutycznej, zależy od postaci tej recepty. I tak na elektronicznej recepcie farmaceutycznej może znaleźć się ilość leku starczająca pacjentowi maksymalnie na sto osiemdziesiąt dni stosowania. W przypadku papierowej recepty farmaceutycznej ilość ta nie może przekraczać stu dwudziestu dni stosowania. Jednocześnie farmaceuta na papierowej recepcie farmaceutycznej może przepisać ilość środka antykoncepcyjnego na maksymalnie sześćdziesiąt dni stosowania.